To moi drodzy, zanim jeszcze będzie kontrola Urzędu Skarbowego w postaci mojego kochanego taty, jest zasyp, worek, wszystko będzie linki. Uważam, że super sprawdził się w risie, sprawdził się w piwach lekkich, ciężkich, także ja już z worka raczej nie zrezygnuję na żadną korzyść. Według mnie najlepsze rozwiązanie do warzenia piwa. Po szczerości chyba nic lepszego nie ma, nie wymyślili. Mamy 57 stopni. Coś mi tu od ten? Czyści miotłą coś? Nie, tak mi się wydawało, że jakaś dobra dusza w końcu postanowiła posprzątać. Mamy worek, mamy zestaw, do którego będzie link, to jest czeska dziesiątka. Oczywiście jak chcecie, możecie zrobić czeską dziesiątkę. Wyłączam gaz. Zasyp na 57 stopni. Proszę. Zasypali. Żeby nie było brud, mieszamy to. 25 litrów wody. Dlaczego tak? Ja zamknę chyba, żeby utrzymać temperaturę. Gaz jest wyłączony, także wszystko powinno być już ok. Przypomnę, warzenie w worku inaczej się ma do warzenia tradycyjnego z wysładzaniem, bo wtedy tej wody zalecam 13 litrów. Natomiast jak nie ma, jak jest worek, przypominam, że nie ma tu wysładzania, no to 25 litrów powinno styknąć. Czeska dziesiątka, słód pilzneński, czeski klepiskowy 2,9 kg, monachijski 0,55 kg, chmiel Saaz granulat 50 g. Tak wygląda zestaw. Oczywiście z racji tego, że jak mówiłem w odcinku poprzednim, testujemy chmiele amerykańskie, stare tak zwane chmiele, no to sypiemy tutaj Tomahawk, bardzo niedużo, i Calypso. Do gotowania na whirlpool i na zimno. Zalecane drożdże oczywiście S23, W34 i takie zalecam. Co ciekawe, oczywiście, jeżeli sypiemy to na odwal, czyli bez starterów i tak dalej, dwie saszetki. Wtedy dopiero, tak jak widzieliście na filmie z recepturą, Beersnitz pokaże Wam, że jest prawie ok. Uwadniamy dwie saszetki tuż przed zadaniem, czyli w dniu jutrzejszym, jak to wszystko tutaj naturalnie sobie się schłodzi, i nasypujemy na powierzchnię piwa i zostawiamy to brzeczki i zostawiamy to tutaj.
Sesyjne piwo jasne dolnej fermentacji, doskonałe na długie spotkania przy grillu. Czyli właściwie na lato. A jest styczeń. Styl niezwykle popularny w Czechach, teraz może na stałe zagościć w twojej piwnicy. No z tym na stałe to bym uważał, nie każdy ma warunki, żeby na przykład w lecie robić pilsa bądź w ogóle lagera. Schemat warzenia doskonała, nie spotkałem się z lepszymi instrukcjami, naprawdę. Schemat warzenia mówi o tym, żeby zacierać to w warunkach domowych w dekokcji. Uważam, że obecne słody enzymatycznie są tak już wydajne, że dekokcja jest zbędna, chociaż z drugiej strony w Pilźnie cały czas jadą na trójwarowej dekokcji, sam widziałem. No to nie wiem. Jeśli jednak nie posiadasz warunków do dekokcji, nie posiadam, lub nie chcesz poświęcić zbyt wiele czasu na zacieranie, no nie chcę, możesz zastosować zacieranie infuzyjne. Przykładowo, wsypujemy śrutę do 13 litrów wody o temperaturze 57 stopni. Jest. Po wsypaniu, ale ciepło się przynajmniej ogrzeje, bo tu 9 stopni. Po wsypaniu śruty temperatura powinna się ustabilizować na 55. Przetrzymujemy zacier przez 10 minut. Zapomniałem nastawić, ale załóżmy, że było 15 po. Dobra, do 25. Kolejno podgrzewasz do temperatury 62 i trzymasz w tej temperaturze 20 minut. 62 stopnie. Następnie podgrzewasz do 72, czyli 10 stopni wyżej, i trzymasz aż do uzyskania negatywnej próby jodowej około 40 minut. No myślę, że negatywna próba jodowa to po pół godzinie już wyjdzie, ale dobra. Czyli mamy tak, 55 10 minut, 62 20 minut i 72 40 minut. Po otrzymaniu negatywnej próby jodowej podgrzewasz całość 75,6, u nas to nie będzie miało miejsca. Przelewamy do wiaderka filtracyjnego, po ułożeniu się złoża 10-15 minut wykonujemy filtrację, pamiętając o zawróceniu pierwszych kilku litrów. Czekamy na klarowność, prawda? Do gara warzelnego należy przelewać dopiero klarowną brzeczkę. Wysładzanie. Wykonujemy 10 do 12 litrów wody o temperaturze 75,6. Jakbym to widział w Beersmithie, bo Beersmith też tak proponuje. Całość podgrzewamy do warzenia. Uwaga, wartość jest orientacyjna, zależy od wydajności zacierania itd. Zalecamy zatem wysładzanie piwa do momentu, gdy nasza brzeczka osiągnie około 8 BLG. I to jest najważniejsze. Ja też jak wysładzałem, nie patrzyłem się w ogóle na litraż, tylko na belgi, bo to potem wstanie w gotowaniu. Mniej więcej godzina to 2 belgi, tak liczę.
Pamiętaj, aby przed zmierzeniem balingu zamieszać płyn. No, wszystko jest jasne. Chmielenie na 60 minut gotowania wrzucasz 25 gramów, czyli połowa opakowania chmielu SAS. Na minutę przed końcem gotowania kolejne 25. Proste, jak nie wiem co. Pamiętaj o dezynfekcji i tak dalej, i tak dalej. Fermentacja, kolejne etapy to oddzielenie chmielin, wystudzenie, pomiar BLG i zadanie drożdży. Chmieliny można dzielić na kilka sposobów, oplotem i tak dalej, wszystko jest jasne. Końcowy baling powinien oscylować w granicach 2 do 3 BLG. Dawno mi tak właśnie nie zlazło, nie wiem dlaczego. Dawno w ogóle chyba nie mierzyłem balingu. Skoro pijalne, to jest ok. Rozlew. Uwaga, bardzo prosimy o dokładne odmierzenie ilości surowca refermentacyjnego. U mnie jest kek, więc w ogóle tego nie... Zobaczcie, jak można sobie ułatwić życie. Nie? W celu uzyskania średniego nagazowania potrzeba nam około 2,5 grama cukru lub glukozy na pół litra piwa, czyli na butelkę, 2,5 grama. Zabutelkowane piwo pozostawiamy na około tydzień w temperaturze pokojowej, a następnie przechowujemy w ciemnym pomieszczeniu, możliwie w najniższej temperaturze, minimum 4, optymalnie 8 do 12. 4 tygodnie przy 7 stopniach, potem serwujemy i mamy doskonałą czeską desitkę. Zestaw jest wyliczony na 20 litrów brzeczki nastawnej według przeciętnej wydajności browaru domowego, a ona się mieści gdzieś tak na 72 stopniach. Niestety w worku takiej wydajności nie osiągamy, stąd liczymy na 18 litrów piwa. Zasyp prosty. Ja tu bym jednak, jeżeli chodzi o drożdże, zalecał, jak już chcemy się bawić albo chcecie się bawić w takie poważną desitkę, to jednak Urquell Lager, czyli Wyeast XL 2001. Takie drożdże bym do tego piwa polecał i potem na tej gęstwie jechał. I tyle. To nie są tanie. Albo Wyeast 2278 czeski pils. O. Zrobi starter porządny, dwulitrowy, bo pamiętajcie o tym, że piwa dolnej fermentacji, mimo że są proste, lekkie, wydają się właściwie niekolizyjne, ale potrzebują bardzo dużej ilości komórek drożdżowych. Czyli starter niekoniecznie z mieszadłem. Można to regularnie mieszać. Oczywiście mieszadło przyspieszy jeszcze rozwój i rozmnażanie się komórek, bo tylko o to chodzi. Także nie czytajcie tych bzdur według mnie, sorry za takie podejście radykalne, ale że można Wyeast aktywować i po prostu wlać. Nie, nie można. Do pilsa tak nie można. Nie róbcie tego. Nawet jak mówią, że można. Dobra, ja tu się pobawię tym, nie będę was męczył tym zacieraniem. Pokażę tylko w tej chwili, jak to wszystko wygląda. To jest proste piwo, niewymagające, więc myślę, że tutaj nie będzie wielkiego halo, że nie będę wam tutaj każdej Nie będę wam tutaj każdy jakby... Otworzę teraz już. Chwili nagrywał z tym piwem, no bo mówię, to jest takie piwo, które naprawdę nie wymaga jakiejś szczególnej uwagi. Podczas robienia takiego piwa możecie spokojnie sobie odkurzać, robić lekcje, zależy ile macie lat i w jakim jesteście wieku, albo co oglądacie w internecie. Także to tyle. Ja się z wami chyba połączę podczas gotowania, jak będziemy chmielić. No bo albo będę jak zwykle wyjmował worek z tego garka, bo to jest taki newralgiczny, że tak powiem, moment warzenia piwa. Mam nadzieję, że wszystko jasno powiedziałem. Tutaj nie ma wielkich, że tak powiem, przy takim piwie jakichś technicznych rozwiązań. Także serdecznie Wam dziękuję. No i tu jest bohater. To nie moja twarz jest najważniejsza, ale to. Niech moc czeskiego pilsa będzie z Wami.